Szacuneczek dla niego, że wyszedł, bo myślałem generalnie, że jak zostanie jeden, czy to Sequento, czy ten drugi koziołek, to nie wyjdą.
Jak dzwoniłem do ciebie poprzednio, to byłeś na sorze w szpitalu.
Tak.
Chyba przeszedłeś operację. Podobno twoja żona Gosia była przeciwna tej walce, ale jak usłyszała, ile zarobisz, to jej minęło.
No i tam...
Co za fantastyczna noc boksu. Tu będą padać bomby największego kalibru. Przygotujcie się Państwo na wielkie grzmoty.
Cześć, witam was serdecznie i witam Marcina Sianosa, boksera, zawodnika MMA, a ostatnio gwiazdę frykowej organizacji Fame MMA. Cześć Marcin.
No witam, dzień dobry panie Andrzeju.
Słuchaj, gratulacje. Czytam takie opinie dziennikarzy, że napisałeś historię i jako pierwszy w dziejach Fame MMA wygrałeś pojedynek 2 na 1. No, pokonałeś duet Jarosław Koziołek-Koziel i Przemysław Sequento Sekulski.
Tak, pokonałem tak, dwóch zawodników.
Powiedz, jak to było? Jak sędziowie chyba zdyskwalifikowali Sequento za 3 faule, to już poszło ci dosyć łatwo. No, Koziel w walce 1 na 1 no, chyba nie miał już szans.
Nie. Generalnie i tak szacuneczek dla niego, że wyszedł, bo myślałem generalnie, że jak zostanie jeden, czy to Sequento, czy ten drugi koziołek, to nie wyjdą, a jednak wyszedł i podjął te rękawice. Nawet był taki moment, gdzie chyba tam odpowiadał, no, nawet mnie tam trafił chyba ze dwa razy, ale no nie, no to była, że tak powiem, walka do jednej bramki i tak to właśnie wyglądało. No a zacznijmy może od początku, jak w ogóle do tej walki zaczęło się. No to powiem szczerze, no, walcząc z dwoma, czegoś takiego jeszcze nie przeżyłem. Mimo to, że to są zawodnicy freakowi, to powiem, no wiadomo, no jednego się ładuje, a drugi będzie mnie okładał. I tak właśnie się stało. Tylko tyle, że ten Skulak no nie zachował gdzieś tam emocji, tak, i mając mnie do dyspozycji praktycznie całego, on się uparł na tą głowę. I bijąc mnie po tej głowie, wiadomo, no bił z całej siły, te hammerfisty czy tam młotki, cokolwiek tam spadało. No ja miałem w głowie bardzo wielki taki, jak to powiedzieć, no helikopter i roller coaster, no nie wiedziałem do końca, wiedziałem, że on fauluje, ale po prostu no miałem bardzo ciężkie chwile, żeby to gdzieś przetrwać. No na szczęście przetrwałem i dalej tym koziołkiem się zajmowałem, a całe szczęście sędziowie przerwali ten pojedynek raz.
Ponownie on ruszył na tą, ja nie wiem, jak to jest, on sobie upolował tę głowę, ponownie ruszył, drugi raz mi w tą głowę tam napierdzielał. No i trzeci raz został zdyskwalifikowany i to nie był jeden czy dwa ciosy, on bił seriami, seriami. Całe szczęście, że to zawodnik był kategorii takiej, no, na walce chyba miał z 88-90 kilo, no to nie był takim ciężkim typowym, gdzie te ciosy mogłyby mi zrobić ogromną krzywdę. Jest to mało lat, on sobie, no nie wiem, czy sobie zdawał sprawę, czy nie, być może on się po prostu nie chciał bić i wolał zostać zdyskwalifikowany, no nie wiem, jak to po prostu rozkminić. A całe szczęście sędziowie gdzieś tam dopatrzyli się, wyrzucili go z klatki, zdyskwalifikowali. No i wtedy no już miałem praktycznie, że byłem w domu, tak? No bo jak został ten koziołek, no to tam, że tak powiem, żadnego zagrożenia już nie było. No i jak sami widzieliście resztę walki.
Czy był jakiś moment taki niebezpieczny, z czym miałeś największy kłopot?
Największy kłopot miałem wtedy, jak z dwoma walczyłem. Ja tam już mówiłem we wcześniejszych wywiadach, że też to ja nie byłem w najlepszej dyspozycji. No i zresztą słychać chyba dalej, że bardzo mówię, mam zawaloną górne drogi oddechowe. No to nie była moja najlepsza dyspozycja, ja sobie zdaję z tego sprawę, ale jak się coś mówi, to się robi do końca. I całe szczęście dla nich, bo wydaje mi się, że bym tam szybciej rozwiązał tą całą sprawę. Największy kłopot miałem z uderzeniami w tył głowy, no tak, no bo generalnie jeżeli ktoś mnie bije i to tak naprawdę, to nie było jedno czy dwa uderzenie bardzo mocno w tył głowy i ja nie wiedziałem, co mam robić, czy po prostu przejąć tego skulaka, czy dalej się zajmować tym koziołkiem. No było bardzo niebezpiecznie, było naprawdę bardzo niebezpiecznie. No całe szczęście nie doszło do kalectwa. Dalej na chleb mówię chleb, a nie beb. Nie jestem człowiekiem, a nie warzywem, bo tak mogłoby się właśnie skończyć. To są młodzi, niedoświadczeni zawodnicy. No i no wydaje mi się, że on to robił umyślnie, no bo można raz, dwa zwrócić uwagę, no ale jeżeli trzy razy sędzia zwraca uwagę, a on bije jeszcze nie pojedynczo, tylko seriami, no to coś jest na rzeczy. Ja zrobiłem, wrócę do walki bokserskiej, Bizewskiego uderzyłem dwa razy łokciem, od razu nie było żadnego ostrzeżenia, zostałem zdyskwalifikowany. No co prawda słusznie, tak, no, a tutaj jednak miał trzy ostrzeżenia i bił seriami, seriami bił dosłownie w tył głowy, w ten najwęższy właśnie tutaj między uszami ten pas.
Jasne. Jak dzwoniłem do ciebie poprzednio, to byłeś na sorze w szpitalu.
Tak.
Chyba przeszedłeś operację. Jak teraz wygląda sytuacja?
Nie, na całe szczęście pojechałem oczywiście do szpitala, w Szczecinie, do specjalistycznego chirurgii ręki, ale ordynator powiedział, że nie robimy tej operacji, odchodzimy od tego, ta kość się sama zaleje, zrośnie. Ja więcej będzie po prostu dłuższa rehabilitacja będzie właśnie po ingerencji, po otwarciu, a tak, że ona jest gdzieś tam zakleszona i ona się zrośnie, zaleje się kością i po prostu no, żeśmy od tego odeszli. No, to no, mamy rękę dalej w ortezie, w szynie jakieś no 4-6 tygodni, no trzeba będzie tak się, że tak powiem, przemęczyć no i co, no jedziemy dalej, no bo no, trzeba kuć żelazo, póki jest gorąco.
Właśnie, która to już twoja kontuzja w historii twoich walk? Bo miałeś chyba złamaną rękę, szczękę, oczodół.
No i
Artur Szpilka miał 11 operacji, a ty ile?
co? Naprawdę nie liczyłem tego, ale jest tego od groma i no i ciekawe, no w sumie tak, no można byłoby się kiedyś nad tym zastanowić, ile było tych zabiegów czy tam operacji. Było bardzo ich dużo, było ich bardzo dużo. Lekarze generalnie jak gdzieś tam potrzebuję jakieś zaświadczenie lekarskie, że jestem zdolnym zawodnikiem do walk, oni patrząc w moją tam historię choroby, po prostu no, nikt się nie chce podpisać pod tym, tak, że jestem zdolny i ja muszę tam lawirować, kombinować gdzieś tam przez kogoś, żeby po prostu mieć jakąś tam podkładkę kwity, że jestem zdolny. No bo, no słuchajcie, no 20 lat w MMA, no to a MMA wiadomo, że jest to bardzo kontuzjogenny sport. No ale no ja jestem takim zawodnikiem niezłomnym, ja nigdy żadnej walki nie klepnąłem z powodu na przykład jakiegoś złamania, czy, no, czy jakiegoś tam poddania, napierania ciosów. Nigdy żadnej walki nie klepnąłem, zawsze walczyłem do samego końca i właśnie wydaje mi się, że tym sobie zaskarbiłem kibiców.
To był twój debiut w Fame MMA. No i co dalej z tym prostym chłopem z pięknego uzdrowiskowego miasta Kołobrzeg, jak mówisz o sobie?
No, prosty chłop, no bo tam zarzucają mi, że coś tam czegoś nie wiedziałem. No i no jak przecież słyszycie, no nie jestem jakimś kurwa, wybitnie elokwentnym jakimś tam gościem, no, ale przynajmniej jestem naturalny, tak? Nie udaję nikogo, kim nie jestem. I co dalej? A dalej, no co, no wakacje, prawdopodobnie Babilon, wakacje Babilon, no, Międzyzdroje, tak, Międzyzdroje, no i Fame MMA, nie? No bo tam jednak mamy kilka walk do wypełnienia w kontrakcie, także no i na Babilonie, nie?
Jasne. Miałeś za sobą sympatię widowni. Spodziewałeś się tego?
Tak, spodziewałem się tego, bo już wcześniej do mnie docierały informacje, że ludzie bardziej, znaczy bardziej, no moja postawa, wszyscy wiadomo chcieli mojej wygranej i spodziewałem się tego, że będą gdzieś tam za mną. No tym bardziej jak się walczy 2 na 1, to wiadomo, że ja byłem skazany na porażkę, no a ludzie właśnie są za tym właśnie z natury, za tym jednym, tak, który walczy z dwoma. A tym bardziej, że no jestem prosportowcem, a nie freak fighterem. No i tam
Podobno twoja żona Gosia była przeciwna tej walce, ale jak usłyszała, ile zarobisz, to jej minęło. Duża jest różnica w zarobkach twoich z boksu czy MMA w porównaniu z tym, co dostałeś za freakowy występ.
o, jest spora różnica, no jest. Jest naprawdę spora, to jest, powiem tak, to jest przepaść. Nie chcę mówić teraz o kwotach konkretnie, ale to jest przepaść, nie? To jest naprawdę i tak się właśnie musiało to, że tak powiem, fajnie wszystkie te kropki połączyć, że gdzieś tam już wiadomo, nie jestem najmłodszym zawodnikiem, gdzieś tam jestem bliżej końca, a no wiadomo, na ten sam koniec fajnie byłoby, jakby człowiek troszkę gdzieś tam tego grosza odłożył sobie.
Co dalej z twoim boksem? Nadal jesteś chyba zdyskwalifikowany za tę aferę w walce z Bizewskim w Koszalinie. Jakoś pogodziliście się z Bizewskim, czy jak to wygląda sytuacja?
Wie pan co, nie pogodziliśmy się. Ja jestem gotowy oczywiście, że tak powiem, może nie zapomnieć, bo tego nikt nie zapomni, to będziemy mieli w głowach, ale podać rękę i po prostu gdzieś tam wspólnie z tego wszystkiego może no pośmiać, pogadać, jakoś to obrócić po prostu w nieporozumienie. Jednak uważam, że sport powinien łączyć, a nie dzielić. Jak widzicie, Od Bizewskiego cały jego sztab i łącznie z nim, oni nie mogą się z tym pogodzić i gdzieś tam ciągle mają to na pieńku. Ja jestem w stanie naprawdę, mimo tyle wylanych tego szamba, tego po prostu tego hejtu, jestem w stanie gdzieś tam schować to do kieszeni i dalej gdzieś tam utrzymać, może nie jakąś tam więź czy kontakt, ale utrzymać no, jakieś zdrowe relacje, a nie na zasadzie, bo ty jesteś, bo ty coś tam, no, tego. Także wydaje mi się, że no ale to widzi pan, uraziłem ich, no bo jednak zawodnik wchodzący z zerowym rekordem, nokautując go w drugiej rundzie zawodnika, chyba już nie pamiętam, on miał 8 czy 9, chyba tam 1 czy 0, no miał bardzo dobry, taki wyśrubowany rekord, a jednak go znokautowałem, tylko że ja się powtórzę, tylko te obalenie i te łokcie, one już były w momencie, kiedy już był podłączony i to bardzo mocno Artur Bizewski. To nie było tak, że ja sfaulowałem, bo przegrywałem walkę, że coś tam. To już było po ciosach. Po ciosach to było zupełnie niepotrzebne. Ja o tym wiem doskonale, że to było niepotrzebne. Wystarczyło nawet te obalenie. No jak można obalać w dużych rękawicach? No przecież to jest fizycznie niemożliwe, a jednak Artur poleciał, no bo był już, no, miał nogi z waty, poleciał i ja poszedłem w szale gdzieś tam w zapomnieniu z tymi łokciami. No całe szczęście sędzia chyba, ja już nie pamiętam, Jankowski, on to przerwał, bo już tam był trzeci łokieć już, no i ten, i no i co, no widzieliście sami później, co się tam stało, no i po prostu, no ja jestem w stanie, ja go generalnie to przepraszałem, ale to było wszystko, poszło gdzieś tak, może nie w zapomnienie, ale oni ciągle czują się urażeni, tak? Oni ciągle się czują urażeni i no ja jestem w stanie podać mu rękę.
Jasne. Nadal prowadzisz działalność gospodarczą przetwórstwa ryb, no jak tam idzie biznes, bo jak rozmawialiśmy przed twoją walką na gali Krystiana Karzyczki, to miałeś w chłodni 25, pamiętam, ton ryb sprowadzonych z całego świata, z Norwegii, Anglii, Chile, Ekwadoru.
Tak.
Jak wygląda sytuacja teraz?
No i dalej, no co, jak pan tego, to zapraszam do siebie na rybkę i tego, no. Skąd pan będzie chciał, z Ekwadoru, czy z Chile, czy z Norwegii, czy <laughs> no. Nie, no działamy cały czas, znaczy no teraz akurat może Wiadomo, nie ma ludzi, nie? Ale zaraz będzie ten, połowa kwietnia, majówka, no i tak no coraz będzie grubiej, nie? Najgrubiej wiadomo, że jest latem, nie? Latem tak do 15 października, no i później coraz mniej, jeszcze trochę później tam w grudniu, tak do nowego roku i później znowu jest ten przestój taki do marca gdzieś.
Jak godzisz ten poważny biznes ze zwariowanym światem freak fightów?
No wszystko jest, fajnie się układa, bo ja wszystko mam na miejscu, tak? Nigdzie nie muszę jeździć, wszystko naprawdę i działalność, i ten klub sportowy, i chata, wszystko mam w jednym miejscu, nigdzie nie muszę jeździć, jest to bardzo dla mnie duże takie ułatwienie. No, tak to, no bo ciężko by mi było naprawdę gdzieś tam pojechać na przygotowania i przypilnować interesu, a jeszcze wiadomo, do tego rodzina jest i inne obowiązki też, no.
Czyli kiedy cię zobaczymy znów, czy to w klatce, czy w ringu? Nie.
No to już mówiłem, na 90% to będzie Babilon Międzyzdroje.
Kiedy? Dobrze.
Summer Edition.
Dobrze, to dzięki za rozmowę. Dużo zdrowia ci życzę i do zobaczenia. Trzymaj się.
Dzięki za rozmowę, dziękuję bardzo. Cześć.
Do miłego.